Ze snu zerwała nas policja, tu stukała głośno do drzwi, że się pali kamienica. Jakśmy wstali, takśmy uciekli w domu, troje dzieci, dwoje na wózku. Ledwo cośmy uciekli z kamienicy.
Udało się wszystkim wyjść?
Tak, jak myśmy wyszli, to już ludzie z góry lecieli, bo to od góry chyba y, zaczęła policja informować, że się pali.
I co, zawaliła się y, klatka schodowa, tak?
Tak, od góry, od strychu się zaczęło palić.
To jak państwo wyszli?
No od strychu to byśmy jeszcze zdążyli wyjść.
W tej chwili czekacie państwo na skończenie akcji, tak?
Tak, dzieci już są, bo w innych kamienicach są w domu.
Nic się nikomu nie stało?
Nie, jeszcze zdążyliśmy, tak jakśmy stali, spali, takśmy uciekli.
Pożar wybuchł około czwartej trzydzieści. E, dokładnie o czwartej trzydzieści pięć dostaliśmy informację z policji o, o całym zdarzeniu. E, kiedy przyjechaliśmy na miejsce, e, strażacy ewakuowali jeszcze jedenaście osób z tej kamienicy. Już wcześniej ewakuację prowadziła policja. E, wiemy, że mieszkało tutaj, e, ponad pięćdziesiąt osób. Wszystko wskazuje na to, że, e, że wszyscy opuścili, e, mieszkania. No ale pewność będziemy mieć dopiero wtedy, kiedy da się tam wejść. W tej chwili jest to jeszcze niemożliwe, e, ponieważ spaliła się część klatki schodowej, e, nie ma dostępu, e, na, na najbliższą kondygnację, nie ma dostępu do strychu, więc w zasadzie, e, akcję gaśniczą prowadzimy, e, z drabin z zewnątrz. To trudno mówić jeszcze w tej chwili o, o przyczynie. Jeszcze na pewno kilka godzin potrwa sama akcja. E, ustalenie przyczyny też raczej nie będzie takie proste, bo, bo praktycznie cała konstrukcja dachu e, zaczęła się palić, e, e, drewniane stropy, które są jeszcze tutaj w starym budownictwie, spaliła się część klatki schodowej, e, więc nawet stwierdzenie miejsca wybuchu pożaru będzie dosyć trudne. E, no ale w-, na pewno jeszcze, jeszcze do kilku godzin może potrwać samo gaszenie.